Zadzwonił dzwonek, pakujesz się, chcesz wyjść na przerwę, a nauczyciel mówi: siadaj, jeszcze nie skończyłem, dzwonek jest dla nauczyciela. Brzmi znajomo? To teraz ważna informacja. Takim zachowaniem nauczyciel łamie prawo. Zgodnie z paragrafem jedenastym ustęp pierwszy rozporządzenia ministra edukacji z dwa tysiące dziewiętnastego roku szkoła musi zapewnić uczniom przerwy co najmniej co czterdzieści pięć minut. Nie może, tylko musi. I to, czy po dzwonku masz przerwę, nie jest decyzją nauczyciela. To jest obowiązek szkoły i twoje prawo jako ucznia. Przerwa służy temu, byś mógł odpocząć, spokojnie zjeść, pójść do toalety i dotyczy tak samo uczniów, jak i nauczycieli. To nie jest czas, którym nauczyciel może dowolnie zarządzać. A jeśli nauczyciel próbuje cię zatrzymać po dzwonku, powiedz spokojnie, zgodnie z paragrafem jedenastym, ustęp pierwszy rozporządzenia M E N z dwa tysiące dziewiętnastego roku, mam teraz przerwę. To wystarczy. A przynajmniej powinno. Jeśli jednak mimo wszystko nauczyciel się upiera, że on tu rządzi, to działaj dalej. Nie bój się walczyć o swoje prawa. Jeśli uczniowie będą milczeć, szkoła się nigdy nie zmieni. A zmiana zaczyna się właśnie od świadomości i działania. Pamiętaj, szkoła to instytucja publiczna świadcząca usługę edukacyjną, a nauczyciel to pracownik, który świadczy ci usługę opłacaną z podatków, również z twoich i twojej rodziny. On nie robi ci łaski, że przestrzega prawa, bo to jeden z jego obowiązków. Jeśli